Cześć, z tej strony Grzegorz. Y, Właśnie ukończyłem kurs na przecinarki spalinowe. Y, Bardzo polecam naukę y, jazdy kursant. Y, Cały kurs przeszedł bardzo sprawnie. Y, Bardzo dużo informacji zostało przekazane na wykładach teoretycznych. I bardzo polecam każdemu, kto by chciał zdać taki egzamin.
A współpraca ze mną? Nie powiedział pan o najważniejszym.
Tak!
<laughs>
O kurczę, nie udało się. <laughs> Kaziu okej, fajny gość i naprawdę, naprawdę dobrze tłumaczy.
A jak Kaziu? A egzamin był trudny?
Nie. Znaczy, część praktyczna była bardzo nawet łatwa, powiedziałbym. Teoretyczna średnio. Ale jak ktoś się nauczy i chce to mieć, no to na pewno sobie poradzi.
No, no i świetnie.